Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze? A kto pyta? Rudolf de Jonkherr. Z tych de Jonkherrów. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Nowigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście. Nie prosiłem o rekomendacje. Mój ojciec mawiał. Wszyscy powinni znać twoje zasługi, synu. Nie ukrywaj ich przed światem. Szukam Corinthians. Dobrze trafiłeś, bo Korin jest w moim domu. Od kilku dni śnij jego historię. Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu? Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony. Jakie są objawy? Rozmaite! W nocy słychać jakieś chichoty. Na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody. Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz? Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym, Corin prosiła, żeby jej nie przeszkadzać. Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się. Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź. Drugi miecz masz na to, błagam. To krew. Nie rozumiem, jak ruszy. Się. To tylko sen. Pomódl się. Lalka... Poddasz? W takim razie rzućmy okiem na ten strych. Przestanie. Odejdź stąd. Nie lub tego. Z zostaw. Regał zostawia przejście do pokoju obok. Na rysunku leży w kołysce. Może powinienem rozejrzeć się za tą kołyską. Odmłóż to błagam, no to krew. Nie rozlewaj, proszę. Kolejne arcydzieło piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. W takim razie trzeba by znaleźć piec. Przestań. Odejść stąd. Nie rób tego. Zostaw. U, u. Przestraszyłeś się? Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary, ale fajnie. Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę. Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno? W co ty się bawisz? Hehehe. <laughs> Tamta pani poszła spać, a ja jej zesłałam straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. Śmieszne, co? Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić. Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić. Słuchaj, to co robisz wcale nie jest zabawne. Bo ty się nie znasz na żartach. Ludzie w ogóle są głupi. Przez Ciebie Śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz? Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi... Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu? Powiem Ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko. Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca. Ale ja nie chcę! Nie chcę, nie chcę! Chciałem to załatwić po dobroci, ale skoro wolisz inaczej... A co mi niby zrobisz? No, no co, no co? Pożądka nie lubią dymu palonego łopianu. I co na to powiesz? Jesteś głupi i świnia. Jak... Witaj młodzianku! Włos u ciebie siwy, ale po twarzy i prostych plecach poznajesz, żeś młody. Witaj, czym handlujesz? Asiukami, młodzianku. Różne mam zioła, w okolicy zbierane. Zdziwiłbyś się, ile użytecznych roślinek przy drodze rośnie? Aż tak bym się nie zdziwił. Taki tojad na przykład, śliczny kwiatuszek. Na bóle pomaga, a przy garścią całą rodzinę wytruć można. Bardzo użyteczna roślina. Rzeczywiście, co jeszcze mi polecasz? A sam zobaczysz, młodzianku złoty. Skoro znasz się na tym, to i moje zapasy spod kontuaru pokażę. Może będziesz miał działa, których potrzebuję. Bywaj. Kim jesteś? Przysłała mnie do ciebie Tris Marigold. Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne. To dzieło porządka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie. Szczęście, że udało ci się mnie obudzić. Znam Wiedźmińskie sposoby na takie stworki. Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć? Szczerze mówiąc, tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Nowigradzie. Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój. A więc jesteśmy umówieni. Drugi miesiąc. Widziałem, że Corin Tilly wyszła. Ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie? Napaliłem w piecu łopianem. Porządko tego nie zniosło i uciekło. A Corin po prostu się obudziła. Nieruchomość jest czysta. Wspaniałe wieści, ale nie chcę już tego domu. W nagrodę za pomoc dostaniesz prowizję i to nie małą. Oczywiście, jak tylko go sprzedam. Zachodź do mnie co jakiś czas i pytaj śmiało. Dają cherowie, nigdy nie łamią danego słowa. Dziękuję. Tutaj przeprowadzam seanse śnienia. Nigdy nie byłem świadkiem czegoś takiego, a tym bardziej nie brałem udziału w takim sensie. Pokieruję tobą. Najpierw musimy się dostroić. Ja będę zadawała pytania, a ty będziesz odpowiadał. Ważne, żeby twoje odpowiedzi były szczere, płynące z głębi serca. Opowiesz mi, na czym polega twój dar? Trudno to opisać. Najpierw staram się zrozumieć więzi, które łączą daną osobę z obiektem, o którym mam śnić. Zadaję dużo pytań. Staram się nazwać uczucia, emocje. Ważna jest szczerość, ale i tak ludzie nie chcą opowiadać o niektórych sprawach, a innych nawet sobie nie uświadamiają. A co widzisz we śnie? To nie jaśnie, lecz klient. Mój dar polega na zsyłaniu właściwych snów. Czasem na prawdziwe wydarzenia nakładają się pragnienia lub koszmary, trzeba umiejętnie oddzielać ziarno od plew. Zaczynajmy. Na początek opowiedz mi jedno wspomnienie związane z tą dziewczyną. Czemu to ma służyć? Współpracuj, proszę. Opowiedz mi najsilniejsze wspomnienie o. Ciri. Dziewczyna ma na imię Ciri. Po drugiej wojnie z Nilgardem Ciri straciła rodziców. Nie wiedziałem, co zrobić z małą dziewczynką. Więc zabrałem ją do Kermonen. Trening szermierczy i kondycyjny nie mógł jej zaszkodzić. Samir od razu ją polubił Eskel grał z nią w łapki. Pamiętam jak stała na zrujnowanym murze i luźna cegła usunęła jej się spod stopy złapałem ją w ostatniej chwili. Ale najmocniej pamiętam moment, w którym wyszła z pokoju, ubrana w sukienkę i powiedziała, że jest niedysponowana. Wtedy po raz pierwszy zrozumiałem, że Ciri dorasta. A ja... Ja jestem bezradny. Czy chcesz mi opowiedzieć coś jeszcze? Tak. Myślę, że tak. W takim razie słucham cię. Kiedyś wykonałem pewne zlecenie. Gdy kazano mi wybrać nagrodę, skorzystałem z prawa niespodzianki. Nie sądziłem, że kiedykolwiek spotkam dziecko, które zostało mi obiecane. Po latach przedzierałem się przez Brokilon. W się spotkałem dziewczynkę i na początku nie wiedziałem, kim ona jest. Gryjady chciały ją zatrzymać i zmienić w jedną z nich, ale woda Brokilonu nie zadziałała w jej przypadku. Siri wróciła ze mną, odesłałem ją do jej babki, ale już wtedy byłem z nią bardzo związany. Przeznaczenie? Coś więcej. Dziękuję. Czy chcesz podzielić się jeszcze jednym wspomnieniem? Tak. Nie śpiesz się. Mamy czas. To było już po jej treningu w Kermoren i po tym, jak Jennifer nazwała Ciri córeczką. Zostaliśmy rozdzieleni. Wiedziałem, że jest w niebezpieczeństwie. Śniłem o niej. Znalazłem ją w zamku Styga. Próbowała uwolnić ją, ale sama została schwytana. Chcieli jej zrobić krzywdę. Pamiętam, jak walczyliśmy z Cili ramię w ramię, na schodach śliskich od krwi. Po raz pierwszy odbiła mieczem wystrzelony bełt. Powiedziałem, żeby nigdy więcej tego nie próbowała. To bardzo przejmujące wspomnienia. Chcesz kontynuować, czy masz dość? Chcę mówić dalej. W takim razie mów, proszę. To było w Rivi. Właśnie skończyła się druga wojna z Nilfgarden. Nastroje nadal były niespokojne. W mieście doszło do zamieszek rasowych. Próbowałem coś zrobić, ale nie mogłem powstrzymać wściekłego tłumu. Był tam taki młody chłopak. Przebił mnie widłami. JNFR też była umierająca. Ciri zabrała nas na łódź. Popłynęliśmy do miejsca, gdzie kwitły jabłonie. I tam nas oboje zostawiła. Wtedy widziałem ją po raz ostatni. Powiedziałeś, że dziewczyna ma zdolności. Opowiedz mi o nich. Ona jest dzieckiem starszej krwi. Potomkinią Falki Krwawej, tej okrutnej rebeliantki, którą spalono na stosie? Przepowiednie mówią, że z przeklętej krwi wichrzycielki narodzi się niszczyciel światów. To tylko legenda. Wiesz, kiedy legenda przestaje być legendą? Gdy ktoś zaczyna w nią wierzyć, dobrze, że nie rozpowiadasz o dziewczynie na prawo i lewo. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Tak, jest jeszcze coś. Kiedyś zapytałem Jennefer, dlaczego nazywają Ciri panią czasów i miejsc. Ona potrafi wędrować między światami. Nie potrafię o tym opowiadać. Niewiele zrozumiałem z tłumaczenia Jen. Wiem tylko, że chodzi o coś więcej niż przenoszenie się do innych miejsc i że krew Ciri ma niezwykłą moc. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Tak, jest jeszcze coś. Pamiętam, że Cili miała kłopot z opanowaniem swoich zdolności. Gdy Jennifer uczyła ją składać proste zaklęcie, Cili kompletnie zniszczyła szopę przy świątyni. Bardzo się tym przejęła, a to była zwykła stara szopa. Wiem, że długo uczyła się kontrolować umiejętności, ale chyba dotąd nie panuje nad nimi w pełni. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej? Nie, czy możemy już zacząć? Oczywiście. Wiedziałam, że ci na niej zależy, ale ton Twojego głosu, ukryte emocje. Kontynuujmy, proszę. Połóż się wygodnie i spróbuj się zrelaksować. Weźmiesz mnie za rękę i będziesz opowiadał o Ciri. Mów, gdzie według ciebie może być, jakich ma przyjaciół. Tak, jeśli Ciri nie mogła mnie znaleźć, na pewno szukała pomocy u przyjaciół. Kogo masz na myśli? Może jaskier bardzo się lubili. Pierśniłem o jaskółce, a potem przyszły koszmary. Czasem pojawiają się dodatkowe sny, nie tylko o przeszłości, ale i o przyszłości. Jaskółka symbolizuje Ciri, skontaktowała się z jaskrem. Nie wiedziałem, że jaskier jest w mieście. Ten poeta, słyszałam o nim, odziedziczył szałwie i rozmaryn. Szałwie i rozmaryn, gdzie to jest? Przy wejściu do Gradu, od strony dzielnicy Czerwonych Latarni, tuż za mostem. Jaskie rodziciczu, Burden? Tak, słyszałam. Dziękuję za pomoc. Powodzenia, Wiedźminie. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją Ciri.